Cześć. Krótkie słówko. Do siebie chciałem powiedzieć, że ja człowieka, własne ja człowieka jest jego największą chwałą. Miejsce, gdzie on ma skierowane całą duszę, serce. I jak żył w świecie, w Egipcie, to diabeł tam i tam diabeł stwarza właśnie w tym ja, w tym ego bałwany. Różnego rodzaju bałwany. <laughs> I jak wychodzimy z Egiptu, zdradzamy się z ducha, to żeby oddać chwałę Bogu, to trzeba mieć obrzezanie serca, co jest procesem, żeby nasze serce przestawało kochać te bałwany i samego siebie, to ja, nie? To, co ja chcę, a kochało Chrystusa i Jego przykazania, Jego Słowo. I było Mu posłuszne, tak jak miało być od samego początku. I to jest procesem. Ale jest coś takiego, że człowiek ma ciało i on ma pożądliwości. I pożądliwość jest bardzo też takim jakby tematem szerszym. I wiesz, i możesz, pożądliwość to jest nawet takie dobre rzeczy się mogą wydawać, wiesz, co ja dzisiaj chcę, ja dzisiaj, nie wiem, chcę to zwiedzić, tam w góry zobaczyć, nad morze, ja chcę to, ja chcę tamto, ale widzisz, to właśnie pożądliwość związana z tym egoizmem i z tym ja, nie? Z tą własną chwałą, co ty chcesz. Ale my jesteśmy oddani w niewolę Bogu i to jest wolność ta prawdziwa. I wolnością jest też to, że my mamy spełniać przykazania Boże, strzec słowa Boga. Jakbyś czytał psalmy Dawida, to <laughs> on tam co wers o tym mówi. I on tęskni za tym, on to kocha, on się w tym rozkochuje. U niego też to na pewno procesem było. No i też przechodził Dawid przez różnego rodzaju cierpienia. <clears throat> I tak sobie pomyślałem, że jak Bóg prowadzi nas z Egiptu, później nas prowadzi przez pustynię i później każdego chce wprowadzić do ziemi obiecanej. I przeprowadzić przez Jordan, rozwalić warownię i wejść do ziemi obiecanej. I gdzie jest problem, że nie wszyscy wchodzą do ziemi obiecanej? I temat jak zwykle też szeroki, ale mi się wydaje, że <laughs> często ludzie, ja się też tego uczę, nie rozumiemy, że spełnianie przykazań Bożych, wykonanie zakonu Bożego w nas, w naszych sercach, bycie posłusznym Słowu, bycie posłusznym Bogu, Nie jest po to, żebyśmy my byli Mu posłuszni, tylko że to jest, my przez to będziemy żyli. My dlatego, że słuchamy słowa Boga i je wykonujemy, to przez to mamy życie w nas. Nie możemy powiedzieć, że Jezus jest drogą, prawdą i życiem, że Bóg jest życiem, a jak nie przestrzegamy Jego słowa, nie przestrzegamy Jego <clears throat> przykazań, to nie będziemy mieć życia w sobie. Jezus też o tym mówił. I jeśli mamy taką świadomość, że ja chcę wykonywać dzisiaj, być posłuszny Bogu, Jego Słowu, tak? Strzec Jego Słowa, wykonywać je, strzec Jego przykazań, tak? Jego ustaw, Jego wyroków, Jego dróg w sobie. Chcę mieć coraz bardziej serce podobne do Jego serca i chodzić Jego drogami, bo to chodzi Bogu, żebyśmy chodzili Jego drogami, bo nas wykupił i jest Bogiem zazdrosnym, bardzo zazdrosnym. I to jest ta święta zazdrość. Na 100% we wszystkim. I my przez to właśnie, przez przestrzeganie przykazań, przez przestrzeganie Jego dróg, żeby jak chodzimy Jego drogami, to przez to mamy życie. Jak chodzimy drogami Bożymi. A jeśli nie chodzimy drogami Bożymi, to choćby, mimo że jesteśmy narodzeni z Boga i się modlimy, to i tak nie będziemy mieć życia w sobie. Nie będziemy mieć oliwy, która nas zmienia, namaszczenia. I to tak wygląda. I drugie, jest coś takiego jeszcze, że <coughs> może dwie rzeczy jeszcze. Że myślimy, że często problemem człowieka jest grzech. I grzech był już efektem nieposłuszeństwa. Efektem tego, że po prostu diabeł zwiódł człowieka i człowiek się przestraszył, tak? Był nieposłuszny i później był grzech, bunt i wszystko. Ja myślę, że większym... Znaczy, czym jest grzech w ogóle? Że grzech to nie jest tak, że tam, nie wiem, włączysz pornografię, to jest jakiś owoc, albo masz jakieś nieprzebaczenie, albo zazdrość, albo komuś zawiścisz, albo nachlałeś się wódki. Bo są grzechy i w ciele, i w duszy, tak, w sercu, ale i mamy z nich wszystkich pokutować, oddawać Bogu to. Przychodzić do Boga, ale jakby, że grzechem takim największym jest pycha, duma, krnąbrność, nieposłuszeństwo. <laughs> Bo ci, którzy nie weszli do ziemi obiecanej, oni pisze, że przez niewiarę, ale niewiara wzięła się z zatwardziałego serca i z buntu, z narzekania. Więc uważam, że pierwsze co idzie, pierwszy jaki grzech idzie, i nawet można to nazwać grzechem, można nazwać to inaczej. Pierwsze co to idzie szemranie, narzekanie. Szemranie, za tym i szemranie i za tym jest połączony bunt, zatwardziałe serce. I od tego się zaczyna tak naprawdę. Później to już jest różne rzeczy się inne dzieją, ale to jest początkiem. Narzekanie, zatwardziałe serce, szemranie. Tak? A później jest niewiara, być nieposłusznym. Więc narzekanie, krnąbrość, bunt, czary, jak Biblia mówi, tak? To są te cechy buntu. Te cechy buntu.
I my myślimy, że spełnianie przykazań jest trudne. Czasami. <laughs> Albo często. <clears throat> Że wykonanie wszystkiego, jakie to trudne. Ale my dajemy się włapać taką pułapkę dawnego człowieka. To dawny człowiek, który nie żyje, ale jego pozostałości na naszej duszy, <clears throat> jego nawyki, one tak do nas mówią i łącznie z demonami. A my się z tym niepotrzebnie utożsamiamy, bo Jezus powiedział, że Jego jarzmo jest miłe i lekkie i przykazania Jego łatwo spełniać. Nie są uciążliwe, nie są ciężkie. I to jest słowo dla nas, że prawdą jest to, że przykazania Boże i w 100% ich wypełnianie jest dla nas przyjemne, łatwe, słodkie, miłe i lekkie. I nie dajmy się wwieść taką... I one nam dają życie. To jest lekkie, Bóg nie daje ciężarów. Ale myśli dawnego człowieka i demony mówią, że to jest ciężkie, wiecie. I dajemy się złapać na tą jakby starą naturę, że tak powiem, tak? Która coś przemawia do nas, tak? I my się myślimy, że i z tamtego miejsca próbujemy to robić. I myślimy, że to my jesteśmy. My niepotrzebnie dajemy się łapać diabłu na kłamstwa. Prawda nas wyzwala, tak? Słowo Boże, słuchanie z wiarą nas wyzwala, tak? I one nie są lekkie, tak? Ja nie mówię, że nie jest trudno czasem, ale mówię o tym, że jaka jest prawda. A prawda mówi, że nie są trudne, nie są uciążliwe. Że możesz przyjąć z wiarą, że to jest łatwe dla ciebie. Bo to narodziłeś się z ducha, masz naturę Boga i dla ciebie to jest tęsknić za spełnieniem przykazań, bo wiesz, że one są twoim życiem i to jest dla ciebie naturalne i łatwe, jak oddychanie. Czemu tego tak nie przyjmiemy, nie? Czemu przyjmujemy to i łapiemy się na to kłamstwo, że są jakieś trudne, uciążliwe i ciężkie? I próbujemy jakoś je z ciała wykonać. My z wiary żyjemy i wiarą przyjmujemy. Dzięki duchowi. Jesteśmy pełni ducha i to się dzieje. Amen. I Bóg nas tego wszystkiego coraz w ogóle uczy, poszerza. I ten. No i tak to widzę. Że wykonywanie Słowa Bożego, bycie posłusznym, to jest moje życie. Ja przez to żyję. Ja przez to wejdę do ziemi obiecanej, przez to. Przestrzeżenie przykazań w sercu. To jest moje życie jakby. Mam tego świadomość, że przez to ja będę żył na ziemi tu, długo. Tak Bóg mówi w Biblii. I wchodzimy do ziemi, którą Bóg będzie zraszał swoją wodą z nieba, a nie, ona nie będzie ta ziemia obiecana, nie jest taka ziemia jak w Egipcie, tam pisze. Ona jest, Bóg od stycznia do grudnia o nią dba cały rok. I cały czas. Ale musimy być posłuszni. A oni nie weszli dlatego, że byli nieposłuszni. <clears throat> Się zbuntowali i zaczęli narzekać. I myślę, że pierwsze co, to jest po prostu bardzo często szemranie.
Dlatego Bóg nas uczy, żeby mieć miękkie serce. Miękkie serce, my mamy miękkie serce, kiedy przebywamy z Duchem Świętym. On dotyka naszego serca. My też możemy dotknąć Bożego serca. Wiecie, ostatnio Bóg mi pokazał, że ludzi wiele na Jezusa napierało, ale tylko jedna, ta co miała krwotok, ona przeszła tam przez ten tłum, co dziwne w ogóle, że kobieta przeszła się tam ten i dotknęła się płaszcza. Jezus stanął i się rozglądał, kto dotknął. Nawet uczniowie się dziwili, że napierają na ciebie coś tam, ale Jezus zareagowało jego serce, bo ktoś go dotknął. Więc dotknąć serca Boga, dotknąć płaszczy jego szaty, my też mamy dotykać serca Boga. Przez to mamy życie, przez to też moc wychodzi od Boga. To jest relacja. Nie tylko Bóg nas dotyka. My też mamy zdolność od Boga dotykania Jego serca. I przede wszystkim nie ustami poznawania Jego serca, ale prawdziwie, wiesz, Boże, dzisiaj daj mi, prawdziwie w ogóle Ty i ja jesteśmy tu sami, daj mi dotknąć Twojego serca. Jaki naprawdę jesteś. Ja chcę miłować Twój zakon, bo przez Twój zakon, tak? Ja chcę kochać Twój zakon, bo przez Twój zakon ja rozumiem, że ja mam życie w ogóle tu na ziemi. Ja chcę być temu poddany, posłuszny. Amen. No. I nie zapominaj, kim jesteś, że jesteś synem Króla Królów, Pana Panów, który stworzył niebo i ziemię. To jest Twój Ojciec. On słowem stworzył niebo i ziemię i to jest Twój Ojciec i chwała Jemu. Trzymaj się.